Witajcie, moi drodzy, mamy 17 trening. Pierwsze zadanie, które będzie kontynuacją ostatniego zadania. Ruchy te same, tylko podania będą wewnętrzną częścią butów. Będziemy podawać sobie 3 razy wewnętrzną częścią butów. Raz, dwa, trzy, a potem wykonujemy koło nad piłką i znowu raz, dwa, trzy, koło nad piłką. Raz, dwa, trzy, koło nad piłką. Raz, dwa, trzy, koło nad piłką. Pamiętamy, <coughs> że koło wykonujemy od zewnątrz do środka. Od zewnątrz do środka. Pokażemy troszkę szybciej, ok? Raz, dwa, trzy, koło. Raz, dwa, trzy, koło. Raz, dwa, trzy, koło. Raz, dwa, trzy, koło. Raz, dwa, trzy, hop. Raz, dwa, trzy, hop. Pamiętamy o tym, żeby robić pełne koło, dobrze? Żeby było widać cały ten zwód. Czekam na Wasze filmiki. Do zobaczenia. Pa!